Witajcie, kochani. Od kilku dni, gdzieś od 3, dokładnie rzecz ujmując, zastanawiałam się, czy mówić na ten temat, ale rozmawiając przedwczoraj z pewną grupą osób, które również rozwijają się duchowo i konsultując, wymieniając się swoimi spostrzeżeniami, potwierdzały one nasze prywatne, każdego z osobna odczucia i zastanawiałam się, czy w ogóle o tym mówić. Ale po dzisiejszym telefonie od znajomej, którym miała przedziwny sen, którego sama nie rozumie, ja też jeszcze nie do końca go rozumiem. Za chwilę po mojej wypowiedzi zostanie puszczone to nagranie, ta rozmowa, ale od 3 dni zauważyłam, że wokół Ziemi obniżył się poziom energetyczny Ziemi. Wpływają dosyć ciemne energie od pewna grupa istot ciemnych utworzyła, nazwijmy to, koalicję i zaczęła emitować na Ziemię energie bardzo negatywne, bardzo niskie, chcąc jakby otoczyć Ziemię takim płaszczem ciemnej energii. I częściowo ta energia już spływa na Ziemię do tego stopnia, że dusza Matki Ziemi wyszła z ciała, czyli z Ziemi, poleciała do źródła, to tak jakby ona chciała się na maksa naładować i dopiero za chwilę wróci. Czyli tak jakby ona się szykowała do czegoś trudnego, że ona musi być przygotowana, musi mieć naładowany, jak ja to mówię, akumulator na maksimum. Z drugiej strony spływa od wczoraj bardzo wysoka energia. Jest ona bardzo potężna i spływa praktycznie non-stop od wczoraj. Dochodzi do bardzo silnego tarcia energii świetlistej z tą energią ciemną, która już zaczęła otaczać Ziemię. Wczoraj w nocy również Matka Ziemia, czyli dusza Matki Ziemi, wróciła już do ciała, czyli do Ziemi i została wsparta energiami z źródła. To, co jest bardzo ważne, to niech każdy, kto tylko ma taką wolę, wyśle intencję do źródła O zsyłanie najczystszych energii źródła światła i miłości na ziemię i każdego z nas. I na wszystkie istoty, które tu żyją. Nie mówię tego po to, aby kogokolwiek straszyć czy wywoływać lęk. Jak wiecie, staram się dzielić wiedzą, spostrzeżeniami po to, abyśmy wiedzieli i uzupełniali wiedzę, o co chodzi, co się dzieje. Jeżeli wy macie lub mieliście przez te dni jakieś swoje spostrzeżenia, sny, wizje, coś zobaczyliście, piszcie w komentarzach pod nagraniem. Bardzo chętnie tego posłucham, poczytam. Wiem, że teraz te ostatnie dni szczególnie są trudne, bo dolegliwości bólowe, tak jak przedtem, wydawały się już być bardzo mocne, tak w tej chwili są ekstremalne, są bardzo trudne do wytrzymania. I tak jak z wieloma osobami rozmawiałam, z tymi, które dzwonią do mnie i piszą, że nawet leki przeciwbólowe już nie działają. Po prostu ból jest tak potężny, zwłaszcza w kościach, że po prostu nie idzie tego wytrzymać. Także myślę, że tutaj jest powiązane to bardzo mocno jeszcze też z transformacją ludzkich ciał, ale tutaj myślę, że też ma bardzo duży wpływ, znaczenie napływające te energie, jakie w tej chwili spływają. Dobrze, kochani, i za chwilkę opublikuję, zaraz po mojej wypowiedzi, to nagranie słuchaczki. Dzień dobry, Aniu, witam cię serdecznie.
Witaj, Paulinko, miło mi cię słyszeć.
Powiedz, co tam słychać?
No w zasadzie wszystko w porządku, poza pewnym snem, który po prostu zostawił we mnie taki niepokój i chciałabym, żebyś po prostu posłuchała i co ty, jakie ty masz odczucia na temat tego snu?
Okej.
Sen. Jest noc, wyglądam z okna, które wychodzi na zachodnią część miasta. Muszę powiedzieć, że mój dom leży przy głównej ulicy miasta. Jest totalnie ciemno, śnieg na ulicy. W żadnym z okien na zewnątrz, w żadnym bloku nie świeci się. Jedyne światło, jakie jest, to jest odbicie od śniegu światła gwiazd i księżyca, czyli to jest i tak taka lekka tylko poświata. I widzę, jak główną ulicą z daleka coś czarnego przesuwa się w stronę mojego bloku, ale nie widzę dokładnie, co to jest. Dopiero do momentu, jak z każdej bocznej ulicy, która dochodzi do głównej, zaczynają przemykać się jakby gromady psów, gromady wilków, dobijają do tej głównej, która idzie tą główną drogą i tworzą coraz większy zbitek taki właśnie takiej masy psów, wilków, ale one nie idą pewnie, tylko one się skradają. Te ruchy są takie jak na polowaniu. I to tworzy takie odczucie takiego napięcia, lęku, strachu. I ja dopiero na drugi dzień miałam takie wrażenie, że te zwierzęta, bo to trudno było powiedzieć, że to są tylko psy, ewentualnie, że to są tylko wilki, że one polują na ludzi. I ja też pełna lęku chowam się za zasłonkę i na tym urywa się mój sen. I ten sen właśnie do dzisiejszego dnia, to już było z 10 dni temu, jak on właśnie, ja go cały czas pamiętam bardzo wyraźnie i właśnie ten niepokój on we mnie budzi cały czas.
Jak go odbierasz? Że co on mógł znaczyć?
Jakieś zagrożenie dla ludzi.
Bo wiesz co, jak mówiłaś ten moment, że we wszystkich blokach jest ciemno, to tak dla mnie to była taka symbolika, że jakby ludzie dookoła ciebie tam, gdzie mieszkasz, oni śpią, oni są w uśpieniu.
No tak, ale znowu...
Nieświadomi.
A słuchaj, a może oni tak samo bali się jak ja i chowali się za zasłonkami? Tylko że tak, no ale wcześniej to tylko ja widziałam to.
No. Bo zobacz samo to, jak opowiadasz, że na ulicach nie było nikogo.
Nie. To miasto w ogóle sprawiało wrażenie wymarłego totalnie.
Mhm.
No tak, ale właśnie ja mówię to, ja nigdy w życiu nie bałam się psów. W ogóle mam sympatyczny stosunek do zwierząt. Ogólnie. A tutaj w tym śnie one we mnie wzbudziły lęk jednak.
Wiesz, tutaj jest takie zastanawiające, czy to nie była po prostu symbolika tylko właśnie istot, które gromadzą się, zbierają się. Ale to, co jest zastanawiające w tym, no bo psy, no to zazwyczaj żyją przy ludziach, tak? I z jakiegoś powodu te psy uciekały od ludzi, od właścicieli, zbijając się w coraz większą gromadę i tam były też wilki, czyli też nazwijmy psy dzikie, tak?
Tak.
Czyli z natury.
Tak.
Czyli one jakby gromadziły się też w jakimś sensie dla własnego bezpieczeństwa.
No one po pochodzie ich też widać było, że one nie czują się pewnie.
No właśnie. I tu pytanie, czy one chciały atakować samej siebie agresji, czy bardziej z lęku, że czuły, że muszą wejść, stworzyć stado i bronić się.
Tylko wiesz co, z drugiej strony mnie to zastanawia. A jeszcze teraz patrz, mi się przypomniało to, co wtedy w tym śnie pomyślałam, że skąd tyle bezpańskich psów raptem?
No. Aha, czyli to były dzikie psy.
Tak, że skąd naraz tyle bezpańskich, że ja nie przypominam sobie, żeby, bo tych jednak psów, które są bez opieki, to jest naprawdę w tej chwili minimalna ilość.
Tak. Czyli one tak jakby wyszły z ukrycia.
Tak, dokładnie. I dlaczego do miasta przyszły? I wilki, i psy.
No bo tak jak mówiłaś, że one szły główną drogą, no to dla mnie to tak jakby był symbolika stawiania czemuś czoła, tak?
Tak.
Czyli wychodzisz na wprost wyzwaniu, tak? Zagrożeniu.
Mhm. I one szły w stronę Łodzi.
No właśnie. Czyli tam było zagrożenie.
Tak.
Ale z drugiej strony można to odebrać, że jako dzikie zwierzęta więcej wyczuły niż normalnie ludzie i one mogły pierwsze zareagować na zagrożenie.
Wiesz co, faktycznie coś w tym jest. Faktycznie.
Bo ja cały czas czułam, że ci wszyscy, co śpią, to oni są nieświadomi. A zawsze było tak, że nawet to już jest udowodnione, że jak były kataklizmy, trzęsienia ziemi, jakieś takie rzeczy, to zwierzęta szybciej wiedziały, zanim to nastąpiło.
Ale wiesz co, to patrz, teraz można to na dwie strony przeanalizować.
No.
Czy one bały się tego, co nadchodzi od Łodzi, czy uciekały od tamtej strony?
No bo mówiłaś, że one tam szły i w tamtym kierunku jakby chciały polować. Czyli no na tamten kierunek się kierowały.
To znaczy szły od strony Łasku, no nie?
No właśnie, czyli szły atakować na łódź, czyli zagrożenie z łodzi.
Tak. Ale jeżeli zagrożenie z Łodzi, a jeżeli to było zagrożenie z Łasku i one uciekały na Łódź,
Ale atakować tam?
<laughs> No to właśnie,
No nie? I wiesz, ja myślę po psiemu teraz.
no tak, faktycznie.
Bo jeżeli uciekam przed kimś, to nie myślę o walce, tylko o ucieczce.
Faktycznie, faktycznie, ucieczka jest szybka, no nie?
Tak.
A tu było skradanie się.
No.
Masz rację. No i drugie, że zaznaczona pora roku, zima.
Tak. No, ciekawe.
Naprawdę, ja mówię, parę miałam tylko takich snów, które gdzieś zostawiły jakiś ślad, ale zazwyczaj tamte sny to były przyjemne. Ten natomiast no, zostawił jednak niepokój. Nic, będziemy czekać do zimy, zobaczymy.
Mhm, mhm. Dobrze, Aniu, bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Ja również cieszę się, że mogłam się podzielić. Nareszcie.
<laughs> No.
<laughs>
Pozdrawiam, kochani, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.